Przemoc w rodzinie jest problemem trudnym do zdiagnozowania, a rozmiary i szkodliwość zjawisk z nią związanych wskazują, że jest to jeden ze szczególnie ważnych problemów społecznych w Polsce, który wymaga opracowania i realizacji dobrze zaplanowanych wieloletnich działań realizowanych w ramach podejmowanych programów.
Jednych godzin. Dzieci rozpuszczone jak Będzie swojego prawnika.
I taki właśnie program wdraża Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Kołobrzegu.
Na ostatniej sesji został przyjęty Powiatowy Program Przeciwdziałania Przemocy Domowej oraz osób doznających właśnie przemocy domowej. Ten program jest uchwalony na lata 2023-2027. Są w nim zawarte zadania, które są ustawowo przypisane do realizacji dla powiatów. Z racji tego, że przemoc domowa jest zjawiskiem, które jest trudne do zdiagnozowania, ale też rozmiar i szkodliwość przemocy domowej wskazuje na to, że te działania muszą być dobrze zaplanowane i rozłożone tak naprawdę na wiele lat.
Program jest dostępny na stronie powiatu kołobrzeskiego, a osoby, które szukają pomocy, znajdą w nim metody działania, jakie są prowadzone na jego terenie. Z pomocy można skorzystać na miejscu w siedzibie PCPR przy ulicy Grottgera, na policji czy w ośrodku zdrowia. Z kolei dzieci mogą zgłosić się do psychologa czy pedagoga szkolnego. W przypadkach stwierdzenia przemocy zakładana jest niebieska karta.
Karta jest kierowana do zespołów interdyscyplinarnych, natomiast osoba, która przyjdzie w ogóle do instytucji, na pewno dostanie pomoc i w zależności jakiej pomocy będzie wymagała, to tą pomoc będzie realizowała gmina bądź powiat.
W programie znajdziemy również opisane rodzaje przemocy i cykl takiego zachowania, po to, aby osoby doznające przemocy lub ją stosujące mogły zapoznać się z tą nomenklaturą, ponieważ czasami nie zdają sobie one sprawy, że właśnie doznają przemocy lub ją stosują. Często przejawiane przez nie zachowania powtarzają się od pokoleń i są uznawane za normalne. Tutaj też trzeba podkreślić, że przemocą domową jest również zaniedbywanie.
Często to zaniedbywanie nie jest postrzegane jako przemoc domowa, a jednak to niewystarczające zapewnienie potrzeb również fizjologicznych, potrzeb emocjonalnych, taka oziębłość emocjonalna, obojętność, niezaspokajanie przede wszystkim dzieciom, ale również osobom starszym tych potrzeb, również nazywamy przemocą domową. My z tą przemocą mamy najczęściej do czynienia poprzez umieszczanie dzieci w pieczy zastępczej, bo to są dzieci, które właśnie są zaniedbywane. Zaniedbywane są od strony psychologicznej, moralnej, edukacyjnej, dlatego często wymagają zabezpieczenia w pieczy zastępczej.
Dlatego tak ważna jest reakcja otoczenia i zaoferowana pomoc, a każdy z nas, kto wie o przemocy i na nią nie reaguje, jest za nią odpowiedzialny.